Dzień dobry moi drodzy, kłaniam się Wam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej Rysia, to jest kanał Na Biwaku. Witam podczas pierwszego dnia Warsaw Caravaning Festival, czyli nowej imprezy, która odbywa się na terenie toru wyścigów konnych w Służewcu, w stolicy naszego kraju, czyli w Warszawie. Wczoraj impreza była dobra i co chyba po mnie widać, mam nadzieję, że jednak nie. Natomiast dzisiaj rano stwierdziłem, że dobrze rozpocząć dzień od porządnej kawy, a jeżeli porządna kawa, to i w porządnym stylu karawaningowym. I dzisiaj taki styl karawaningowy Wam pokażę, prezentując niezwykłą przyczepę i jej właścicieli. Zapraszam, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Widać, że jest jeszcze wczesna pora, a ja przechodzę do prezentacji. Zobaczmy, co przywieźli do Warszawy. Kawka gotowa, moi drodzy. Dzień dobry, cześć.
Kawka na wynos.
Siemanko.
Cześć, Tomek.
To jest Tomek, to jest Gosia.
Gośka?
Dzień dobry, słuchajcie, przyszedłem do Was na kawę. Macie dobrą kawę?
Mamy zrobiona
Jak się przygotowuje tu kawę, moi drodzy, w takim razie? Kurde, niby ten taki mały aneks kuchenny, prawda?
jak na biwaku. To jest akurat tu na imprezy. Aneks kuchenny jest z
A, to imprezowy,
Stolik jest.
boku tutaj.
Stolik jest.
imprezowy. Gdzie tu, powiedz mi, jak chcę tak...
Kawkę przygotowujemy tutaj.
Okej, w tym miejscu.
Mamy lodóweczkę, kuchenkę.
Wszystko na prąd, wszystko na gaz, kuchenka na gaz.
Kuchenka na gaz, lodówka na prąd.
Okej.
Prąd mamy swój ze słońca.
Wszystko z panelu, czyli co, samowystarczalni na pełny?
Raczej tak, raczej tak.
Okej, jest duży panel. Słuchajcie, co to jest w ogóle za przyczepka? Tomku, ty się pochwal może, co?
To jest przyczepa, którą wybudowałem sam.
Prezentujesz?
Jest to kolejna przyczepa, któraś z kolei, chyba piąta albo szósta, już teraz nie pamiętam.
Okej.
Zmusiła mnie sytuacja bardziej taka życiowa, covidowa, dlatego że no, były tematy gdzieś tam pozamykane, wyjazdowe, nie można było wylecieć, nie można było gdzieś tam wyjeżdżać do jakichś hoteli, więc doszedłem do wniosku, że to będzie najlepsze rozwiązanie i najtańsze dla mnie.
Okej. Powiem najtańsze, no właśnie, ale tak patrząc na tą przyczepkę, to w pierwszej kolejności pomyślałem jakiś offroad, wiesz, jakaś Australia, jakieś takie klimaty.
Tak, przyczepa była budowana pod stricte dany samochód, tym, którym jeżdżę, i żeby też stylistycznie nawiązywała i kolorem, i kubaturą, więc no tak to wyszło, tak to wyszło.
Lekka przyczepka, 750 kg, rozumiem?
DMC 750, masa całkowita tego modelu akurat to jest w granicach 600, chyba 20 albo 40 kg.
Okej, dobra, rzucę sobie okiem na bliżej i tą kawę chyba wezmę w dłoń w takim razie, skoro mogę, prawda?
O, mamy.
Mamy tutaj, szefowo.
Pianka opadła chyba do... No, może wody doleję.
Rewelację.
<laughs> Bo pięknie się spieniła.
Tomku, zarobkowo tak budujesz, czy bardziej dla siebie? Jak to wygląda, powiedz mi?
Zajmuję się zupełnie czymś innym, ale działam w przemyśle takim metalowym, więc też jest możliwość budowy z takich elementów, ale to bardziej z zamiłowania pierwsza przyczepa, ale Wyszła sytuacja, że została sprzedana później przypadkiem.
Okej. Przypadkiem się sprzedała.
Przypadkiem mieliśmy nią...
Później budowałem, to sprzedała się półtorej miesiąca przed wyjazdem na urlop.
<laughs>
Tak, i nie mieliśmy czym jechać, więc wybudował drugą.
Więc mieliśmy półtorej miesiąca mieliśmy, żeby wybudować kolejną przyczepę od podstaw.
Aha.
No i się udało. Pojechaliśmy, zrobiliśmy tam 7000.
Wiesz, że ostatnio rozmawiałem z kobietami, pytałem je o taki aspekt, wiesz, sanitarny, komfortowy, wygodowy. No to teraz ciebie zapytam, jak się w tym ci mieszka, krótko mówiąc, z punktu widzenia kobiecego.
Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie brakuje na przykład, nie wiem, prysznica.
Jest prysznic.
Chodź, pokażę ci, chodź.
Gdzie? Pokazuj. Pokazujcie.
I to jak jesteśmy, jak są wakacje, to woda jest nieraz w południe, to się nieraz nie da wykąpać.
Na górze masz zbiornik,
Tu jest zbiornik.
Okej.
około 30 litrów.
Mam zbiornik.
Mhm, tu jest kabinka.
Tu mamy kabinę, będziemy lokować produkt.
Możemy.
Bardzo proszę, firma będzie zadowolona.
Możemy. Okej.
Jeszcze nie wyjęte, bo w tą przyczepą pierwszy raz.
Oczywiście jeszcze nie wyjęte. Dzisiaj jesteśmy jakby pierwszy raz na wyjeździe tą przyczepą, więc no ten prysznic bardzo się sprawdza.
Okej. Aha.
Tak.
I sprawdza się za granicą, w jakimś ciepłym klimacie i sprawdza się nawet na Mazury.
Tutaj się go podłącza, tak? Dobrze widzę?
Tak, tutaj się podłącza, tak.
Tutaj w to miejsce. Okej. Leci, no jak najbardziej.
Grawitacja działa w tym momencie, ale oczywiście pompę też mamy, gdyby trzeba było posilić się z innego zbiornika, bo ten by był pusty, nie?
Aha. Co tu jest właśnie w tym tutaj?
Także
To jest markizka? Co to jest?
Tak, to jest kabina.
to jest kabina prysznicowa.
Kabina prysznicowa.
Możemy, kabina prysznicowa.
Okej.
Zaraz ci pokażemy,
Też.
żeby nie być gołosłownym.
Ha. Widzę, że wy już ogarnięci we dwójkę, wiecie co robicie.
Pierwszą kabinę budowałem sam, ale doszedłem do wniosku, że
Tak. Ale na bardzo podobnej zasadzie. Też tak składamy go.
stylistycznie, jak jest komplet, czyli markiza,
Mhm.
Ej, rewelacja.
kabina, także nawet dwie osoby mogą się spokojnie tutaj nie tylko wykąpać.
Okej, okej, testowałeś, nie wierzę na słowo. Nie pytam o szczegóły.
Tą akurat nie, ale inną tak.
<laughs> Ona jest całkiem spora, to nie jest, wiesz,
Ona jest
Tak, tak.
coś małego.
spora, ją się przytwierdza do podłoża, można ją podciągnąć wyżej.
Aha. No dobra.
No robi robotę, może służyć nawet jako, nie wiem, toaleta.
No tak, wystawić, nie, prawda, toaletę i tyle.
Również, no. Chociaż toaletę to mamy tam, szpadel, topór.
Okej, klasyka.
Jak jesteśmy w terenie takim, gdzie można jak najbardziej.
Klasyka. Słuchaj, tak patrzę jeszcze, sama przyczepka ogrzewana, nie jest wam za zimno w środku, jak to wygląda?
Przyczepa nie jest ogrzewana, ale z doświadczenia już sprawdzaliśmy, że w granicach 0 stopni bardzo komfortowo się tu śpi i myślę, że poniżej do minus 10 również, z uwagi na to, że izolacja jest tutaj dość spora.
Mhm.
Mianowicie ściana ma około 33 mm grubości, ale izolacja jest 20 mm XPS z dwustronnym aluminium, także myślę, że to jest wystarczająco.
Jak w kamperach. Mhm. Okej. Jest ciepło. A zewnętrzny materiał, powiedz mi, czy to Raptor, czy to coś innego?
Zewnętrzny materiał to żywica, podkład i Raptor.
Mhm.
Tak.
Okej. Żywica, podkład i Raptor. Fajne, słuchajcie, rewelacja. Niby mała przyczepka. Pokażcie ją w środku jeszcze.
Tu Ci jeszcze pokażę elektrykę.
Pokaż. A, okej, tu ma.
Także mamy jakąś przetwornicę, ładowarkę, jak jesteśmy tak pod słupkiem, bezpieczniki, akumulator 100 Ah.
Aha. Czyli 230 normalnie ci śmiga, jak najbardziej.
Tak, sinusoidalna przetwornica.
AGM? AGM widzę, tak?
Tak, wystarczająco.
100 amperogodzin. Wystarczający na wasze potrzeby?
Jeden hebel, drugi hebel, oświetlenie z przodu, gdyby trzeba było się zapiąć, rozpiąć w nocy.
Aha. No tak.
No tutaj jest graciarnia oczywiście na górze, ale zawsze wozimy dodatkowe zbiorniki z wodą.
No gdzieś musi być, nie?
Co dziwo, też wozimy drewno do lasu. Jak mamy odpowiednie przesezonowane, to nie bierzemy z lasu takiego świeżego na ognisko, na grilla, to jeszcze wór z drewnem tam się zawsze mieści.
Okej.
Nie?
Okej. Trapy na górze to dobrze widzę.
Trapy na górze, tak, trapy akurat tam mają swoje miejsce, to były trapy, które woziłem w samochodzie, ale tam akurat im jest dobrze.
Mhm.
No oczywiście ta przyczepa też może być wyposażona w namiot dachowy bez problemu żadnego.
Montowałeś już? Wrzucałeś?
Tak, taka przyczepa chyba dzisiaj też przyjedzie, zielona, z namiotem na 4 osoby, takim dużym, wyprawowym.
Aha.
Sprawdza się. No oczywiście jest problem, bo okno dachowe w tym momencie nie otworzysz, ale coś za coś.
No jasne, że tak.
Można jechać z namiotem, można jechać bez namiotu, w zależności w ile osób.
A co z tym wnętrzem? Pokazuj te wnętrze w takim razie.
Wnętrze minimalistyczne, surowe.
Bo tu bardziej chyba chodzi o komfort taki praktyczny, prawda, aniżeli jakiś wizualny. Jak to wygląda, powiedz mi?
Tak, ja może przejdę z drugiej strony.
Przejdź. Patrzcie, Tomka nie ma i Tomek zaraz będzie. Pyk i już jest. Magia telewizji.
Słuchajcie, no przyczepa wyprawowa, więc musi być chamsko, ale musi być też w miarę dla oka dokładnie, więc starałem się jak mogłem. Elementy wycięte na CNC, czyli obrabiarkach numerycznych do drewna. Zawiasy właśnie takie stylistycznie, bardziej takie
Surowe, można by powiedzieć, prawda?
surowe, tak, brakowało mi słów.
To jest... <laughs>
Wszystkie otwierane jakby w dół, a spowodowane jest to tym, że te zamki mają takie haczyki, które służą nam do zawieszenia jakichś różnych rzeczy jeszcze dodatkowo, nie?
Mhm. Okej. Okej, rewelacja.
Okno dachowe, typowo.
Typowo, standardzik.
Zacienienie, moskitiera.
A powiedz mi rozmiar łóżka samego.
Rozmiar łóżka 207 cm na 120 chyba 4.
Nie jest za ciasno dla pary?
Jest idealnie, idealnie z uwagi na to, że my nie jesteśmy też jacyś potężniejsi, więc my się spokojnie mieścimy, ale nawet powiem wam, że jeszcze jakieś małe dziecko by się zmieściło, gdyby była para jeszcze z małym dzieckiem, to spokojnie, nie?
Mhm. Okej, okej.
Tu mamy kolejny schowek również, czyli wszystko jest wykorzystane, co możemy.
I pod spodem jeszcze.
Przełączniki zewnętrznego oświetlenia, wewnętrznego oświetlenia, jeden jeszcze zapasowy, ładowarki, wszystko to, co...
Mhm. Wszystko to, co powinno być.
A jeszcze najważniejsza rzecz, która jest ukryta pod materacem, to już pokażę.
A znowu z drugiej strony.
Z drugiej strony magia, magia telewizji cały czas, cały czas.
A znowu <laughs> z drugiej strony.
Cyk i jest.
Biega dookoła.
To macie potężny schowek
Pod materacem. Tak, na całej
pod materacami,
podłodze.
który jest pusty, bo już nie mieliśmy co tam zapakować.
Okej.
I nawet jak wyjeżdżamy na 3 tygodnie, to mało co w tym schowku jest, ale jest duży.
Okej.
Jest duży.
No dobra, przestrzeń do przechowywania to jedno, ale taki, wiesz, komfort termiczny to też inaczej, nie? Na takiej mini podwójnej.
Również, ale ta szafka, która jest właśnie pod materacem, jest bardzo dobra z punktu widzenia prowadzenia się przyczepy, bo wszystkie ciężkie rzeczy możemy schować, upchać na dole, więc punkt ciężkości jest bardzo nisko.
Okej, okej. No dobra, słuchaj, to po męsku, jeszcze cię zapytam. O tego potwora tutaj, który stoi, którym tym holujesz. Powiem ci, chyba DMC się zgadza, prawda?
Jednorożec mój.
<laughs>
Tak, tak, zgadza się, bez problemu żadnego. No mam
Co to masz za furkę, powiedz mi?
Jeep Wrangler 3.6 benzyna, Pentastar, silnik 2.15 rok.
Benzyna?
Benzyna, tak, tak.
Pracujesz w rządzie, czy masz kupony na paliwo?
Tutaj proszę bardzo, odpowiedni napis do odpowiedniego samochodu.
<laughs> To faktycznie, no to się zgadza. Okej, śliczny zestaw, naprawdę śliczny zestaw.
Także no, była robiona ta przyczepa pod ten samochód.
Powiedz mi, ile taka przyczepa, jakbym chciał kupić? Pi razy oko.
Myślę, że trzeba liczyć w granicach od podstawy, czyli w granicach 55 tysięcy. No, górna granica jest niesprecyzowana.
Euro?
Nie mówimy w złotówkach i w cenach netto.
Okej. Dobra, cena netto 55, zaczynamy startować. Powiedzcie mi, gdzie byliście już takimi zestawami, gdzie byliście przyczepkami? Jakie są wasze doświadczenia do tej pory?
Daleko nie byliśmy, bo to trochę nam ktoś kupuje te przyczepy, ale najdalszą podróż, jaką żeśmy sobie zafundowali w tamtym sezonie, to jakieś 7000 kilometrów po Europie, ale głównie była to Chorwacja i całe wybrzeże Chorwacji.
Na dziko?
Spaliśmy na dziko oczywiście.
Ale kiedy byliście? W środku sezonu? Nie mówcie.
Tak, w środku sezonu, wiesz,
No to jak się udaje? Słuchajcie, wszyscy mówią, że się nie da w środku
Tak.
wszystko się da, jak się
sezonu na dziko w Chorwacji.
Da się.
chce, tylko trzeba po prostu pewne plany sobie z dnia na dzień jakby robić.
Spaliśmy też pod mostem oczywiście, ale pięknym mostem, nie?
No jasne.
Dużym, pięknym mostem.
Widziałem zdjęcia wczoraj, pamiętam. Tak.
Ale spaliśmy też na różnego rodzaju klifach, czy nawet w jakichś tam parkach ornitologicznych. No tam akurat nam się udało zdobyć 100 euro mandatu.
Udało.
I cały pobyt, rozumiem, to 100 euro, tak?
To był ostatni dzień. To był ostatni dzień pobytu na
Okej.
Ostatnie pieniądze.
Chorwacji.
<laughs> Ostatnie pieniądze.
I ostatnie euro
Na mandat.
<laughs>
w gotówce, tak, tak.
Słuchajcie, no rewelacja. Będziesz sprzedawał? Chcesz się zareklamować? To dam wam link do...
I jest to produkt do sprzedania, tak.
Tak, i w opisie.
Pokażę jeszcze tył, bo jeszcze nie oglądaliśmy tyłu.
Tak. A co masz jeszcze z tyłu? To jeszcze nie koniec.
Nie.
Że to taka mała przyczepka? Tak się nazywa?
Nazwa nie jest przypadkowa.
Okej.
No tak.
No dobra, widać.
<laughs> Naturalnie.
<laughs> Okej. Ale ładne, słuchaj.
Tutaj mamy cały boks na hałabudy.
No tu jest porządek. Mhm.
Każda przestrzeń jest wykorzystana.
A bo jeszcze jest jeden schowek i dlatego Tomek tu wyjmuje.
Dlatego wyciągam jeszcze, żebyście zobaczyli.
Tam jeszcze jest schowek na przykład na krzesełka, na leżaczki czy coś.
Wszystko, co możemy wykorzystać, to wykorzystujemy do końca.
Wow, naprawdę każdy centymetr. Dosłownie każdy centymetr.
Także tutaj krzesełka przyjechały.
Okej. Czyli tak się można dosyć porządnie zmieścić, słuchajcie. Ale generalnie życie w takiej przyczepie to jednak takie życie na zewnątrz, prawda?
Na zewnątrz.
Tak,
W niej się tylko tak
Dokładnie.
tak, i to nam odpowiada
naprawdę śpi.
Tylko śpimy w niej.
właśnie.
Nigdy nie jedliśmy w niej. Zawsze na zewnątrz.
Okej.
No jak pada, no to zawsze mamy markizę czy tak.
Małą markizkę jest, jak najbardziej.
Tak.
Zapraszamy, jeżeli ktoś buduje podobne przyczepy, to zapraszamy na taki spęd, pewnie będzie w tym sezonie. Byliśmy w tamtym roku, była świetna zabawa.
Speed, przyczepy terenowe.
Spęd.
Spęd przyczepy terenowych. Dobra, słuchajcie, ja muszę tą kawę przyjąć, bo inaczej nie ruszę, nie? Słuchajcie, no w każdym razie dziękuję wam pięknie za prezentację, za poświęcony czas.
Zamykamy. Dziękujemy. Dzięki.
Dziękuję, Wiewiórko, <laughs> dziękuję, Tomku. Słuchajcie, gdybyście mieli ochotę, no to oczywiście firma jest taka, marka jest taka, Tomek pracuje, no i tworzy takie piękne offroadowe, lekkie przyczepy.
Nie ma sprawy. A telefon jest tu.
Telefon?
Gdyby coś.
Jaki telefon? Jest telefon? Jest, słuchajcie. Do Tomka bezpośrednio. Tomek jest zajęty niestety, więc tylko w sprawach czysto zawodowych. Słuchajcie, ja wracam w takim razie do picia tej kawy, która już chyba wystygła.
Przyczepę również na zamówienie, nie?
Bardzo wam dziękuję jeszcze raz, słuchajcie, subskrybujcie kanał na Biwaku, oczywiście pamiętajcie o tym, dziękuję za dzisiaj.
<laughs> Dziękujemy. Hej.
Jeżeli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i do zobaczenia wkrótce. Dzięki.